Nie? Ruszyły! 101. Wielka Warszawska rozpoczęta! Zielona Herbatka jest na czele. Tam Madziani, blisko bardzo Sylwaner. Cała grupa koni mocno, mocno zgrupowana. Prowadzi stawkę przed państwem Madziani, na drugiej pozycji Sylwaner. Pozostałe mocno zgrupowane, na końcu Szumawa oraz na dwóch ostatnich, przedostatnich pozycji Dolomiti i Testaroza. Wejście w zakręt. Na czele stawki Madziani, na drugiej pozycji Sylwaner. Tam poszedł po zewnętrznej Salam, również Temperament się uplasował blisko i za chwilę 2 kilometry jeszcze do celownika. Madziani na czele. Zielona Herbatka na drugiej, trzeciej pozycji. Poprawia Salam, usiłuje wyjść na prowadzenie, ale to wszystko bardzo, bardzo blisko siebie. Wyjście na przeciwległą prostą. Nadal na czele Madziani. Madziani na drugiej pozycji galopuje Salam, na trzeciej Sylwaner, na czwartej Zielona Herbatka, na piątej Temperament, na szóstej Kundalini, na siódmej Griffsfir, na ósmej Dolomiti razem z Tessarozą i na ostatniej pozycji Szumawa. Do celownika zostało jeszcze 1400 metrów. Madziani jest na czele, ma niewielką przewagę. Tam na drugiej, trzeciej pozycji galopują dwa konie łeb w łeb. Nieznaczną może w tej chwili przewagą Salam. 1200 metrów do celownika. Na czele Madziani, na drugiej pozycji Salam z Sylwanerem. Temperament blisko. Zielona Herbatka, następnie Kundalini. Dalej Griffsfir i tam na końcu Szumawa. A do celownika jeszcze zostało 900 metrów. Madziani nadal na czele, poprawił teraz na drugiej pozycji Sylwaner razem z Salamem, ależ będzie walka. Stawka się przed wyjściem na prostą zaczęła mocno, mocno grupować. Na czele Madziani, do celownika jeszcze 600 metrów zostało. Walka już na początku prostej. Madziani ucieka, ale zaczyna słabnąć. Sylwaner na pierwszej pozycji, goni go Kundalini. Sylwaner przedziera się tam, Zielona Herbatka. Jeszcze do celownika zostało 300 metrów, ależ nieprawdopodobna walka. Proszę Państwa, po zewnętrznej Gryf Sfir, Gryf Sfir 200 metrów do celownika, nie ma zwycięzcy, ależ kapitalnie derbistka finiszuje i derbistka ten wyścig wygra! Gryf Sfir na drugiej pozycji, Sylwaner na trzeciej Temperament. Proszę Państwa, Gryf Sfir pokazała klasę.